Tak więc dzisiaj krótko o tym, co widzi pogotowie, gdy je wzywacie. Najważniejsze, teraz wyświetla się Wam na ekranie nasza karta zlecenia wyjazdu Zespołu Ratownictwa Medycznego. Otrzymujemy ją na tak zwane tablety, czyli no, come on, chyba każdy z Was <laughs> wie, co to tablet. Od góry widać informacje ogólne, czyli widzimy kod dyspozytora, który przyjął naszą wizytę. Nie widzimy danych dyspozytora, imienia i nazwiska, widzimy tylko kod. Widzimy też datę i czas przyjęcia zgłoszenia, czyli na przykład godzina czternasta dziesięć. Po co nam jest ta godzina? No ponieważ to wcale nie oznacza, że zlecenie od razu po przyjęciu zostanie wysłane. Może być na przykład godzina trzynasta czterdzieści, my zlecenie dostaniemy o godzinie trzynastej pięćdziesiąt, ze względu na to, że wcześniej dostał tą wizytę inny zespół, my się zwolniliśmy w okolicy, my tam mamy bliżej i my zostaliśmy na to przedysponowani. Wtedy ten czas nas informuje, że no, pacjent już czeka nieco dłużej na to, że my tego nie dostaliśmy jakby z przydziału, tylko mieliśmy to zlecenie przybite. Numer zdarzenia i numer zlecenia wyjazdu to jest ważne bardziej, jeżeli chodzi o kartę dokumentacji medycznej, potem na Was jako na pacjenta to kompletnie nie ma żadnego wpływu. Adres lub informacje o lokalizacji miejsca zdarzenia. Widzimy województwo, widzimy powiat, widzimy miejscowość, gminę, ulicę i numer lokalu. Widzimy też dokładne dane geolokalizacyjne, tą długość i szerokość geograficzną. I rzecz najważniejsza, to akurat co do miejsc publicznych na ogół się przydaje, dlatego jak wzywacie pogotowie ratunkowe albo jakiekolwiek inne służby, to bardzo naciskam na to też, jak szkolę ludzi z zakresu pierwszej pomocy, o tym, żeby naprawdę bardzo dokładnie doprecyzowali miejsce zdarzenia, ze względu na to, że po pierwsze zespoły ratownictwa medycznego nie otrzymują wezwań tylko w swoim rejonie, do Was zawsze pojedzie najbliższa karetka. Żeby Wam przybliżyć to, jak wygląda dysponowanie zespołów, czyli to, że do y, zdarzenia jedzie najbliższy pojazd, to posłużyłem się moimi super umiejętnościami graficznymi i umiejętnościami rysownika. Musicie mi uwierzyć, że ratuję lepiej niż rysuję, przynajmniej mam taką nadzieję. Widzicie miejsce, gdzie, gdzie się coś wydarzyło i przypuśćmy, że to miejsce jest sto metrów od najbliższej podstacji pogotowia, czyli miejsca, gdzie stacjonuje zespół ratownictwa medycznego. No ale tego zespołu ratownictwa tam nie ma, bo stało się coś innego. Nie wiem, pojechał sobie na inną ulicę, bo tam zostali wezwani, no i są u pacjenta, no więc nie rzucam teraz jednego pacjenta, żeby jechać do drugiego. Prostopadle do tej ulicy jest ulica, którą wraca zespół zupełnie z innej podstacji, ale akurat się tam znajduje. No i wraca z wyjazdu od innego pacjenta i oni zostali zadysponowani. Wiecie już, jaki zespół do Was pojedzie, czyli pojedzie do Was najbliższy zespół ratownictwa medycznego. Znacie już tabelę, informacje ogólne i adres lub informacje o lokalizacji miejsca zdarzenia. Czyli teraz powód wezwania, kod pilności i wywiad medyczny. To wszystko przekazuje nam dyspozytor po tym, co usłyszy od osoby wzywającej, czyli od Was, jeżeli będziecie dzwonić po pogotowie. Powody wezwania są rozmaite, może być to zasłabnięcie, może być to nadciśnienie tętnicze, Może być to nagłe zatrzymanie krążenia. Ludziom dzieją się różne rzeczy, czasem bardziej straszne, czasem mniej straszne. Kod pilności może być pierwszy lub drugi i to determinuje, w jak szybko zespół ratownictwa medycznego musi do Was wyjechać. Kod pierwszy to wyjazd do sześćdziesięciu sekund, czyli hehe, masz minutę, a kod drugi to wyjazd do stu osiemdziesięciu sekund, czyli mamy wyjazd, czas na wyjazd do trzech minut. Co to ten pojazd zwykły? Czy pojazd jest zwykły i niezwykły? No nie, rodzaj wyjazdu się dzieli na pojazd zwykły lub pojazd uprzywilejowany. Kody pierwsze mają to do siebie, że no, jeżeli trzeba gdzieś szybko wyjechać, to raczej trzeba, trzeba też szybko dojechać, więc y, trudno się spotkać z tym, aby w kodzie pilności pierwszym rodzaj wyjazdu był pojazdem zwykłym. Zawsze jest to pojazd uprzywilejowany. A w kodzie pilności drugim tutaj już się nieco sprawa rozjeżdża, bo to zależy. Kod pilności drugi na ogół jest pojazdem zwykłym, to załóżmy, nie wiem, w przypadku bólu brzucha od trzech dni, dzisiaj boli bardziej, to wiadomo, nie trzeba terroryzować miasta pędząc karetką na sygnale, można tam dojechać na spokojnie, ale jeżeli na mieście jest załóżmy zator, są duże korki, albo stanie się tak, że czas zespołu ratownictwa medycznego będzie wydłużony, typu ilość kilometrów potrzebna do przejechania, ilość minut, żeby dostać się na miejsce zdarzenia będzie duża, no to wiadomo, dyspozytor wrzuci wam to jako pojazd uprzywilejowany, żeby to tam się przebić i, i szybciej dojechać. Ja na przykład, to nie wszyscy ratownicy medyczni to tam to y, preferują, w każdym razie jeżeli widzę, że jest Saigon na mieście, czyli no tam słyszymy na radiu, że się ewidentnie dzieje, jeżeli my jedziemy gdzieś poza swój rejon, a jest to wezwanie, które no kurczę, wypadałoby się tam jednak <laughs> zjawić nieco szybciej, a jest wysłane jako pojazd zwykły, jeszcze widzimy, że to zostało przebite na nas z innego zespołu, to zdarza mi się zadzwonić na dyspozytornię, ej mordo, my tam załóżmy yy, według po linii prostej mamy króciutko, no ale żeby tam się dostać, musimy odstać swoje w korku, który jest cholernie długi, wrzuć tam pojazd uprzywilejowany i obskoczymy to szybciej. No i wtedy i wilk syty i owca cała, bo i pacjent dostanie szybciej pomoc i szybciej zwolni się zespół ratownictwa, żeby tą pomoc udzielić innym ludziom. Gdy sobie przewiniemy na drugą stronę, to otrzymujemy informację o tym, jak się pacjent nazywa, jeżeli oczywiście wzywający takiej informacji jest w stanie udzielić, o rzeczy dość bardzo, bardzo ważnej, czyli wieku pacjenta, jest tam też płeć, no i są dane wzywającego. I to w zasadzie jest tyle. Rzecz najważniejsza, w jaki sposób objawia się to wezwanie na tablecie. I tutaj alarm za chwilę, uwaga, jeżeli jesteś ratownikiem medycznym albo jeździsz w zespole ratownictwa medycznego, to zaraz usłyszysz w słuchawkach albo na głośnikach dźwięk tableta.
Tego dźwięku się nie da wyciszyć, tego dźwięku się nie da zmienić, ten dźwięk jest taki stale. Jak uzyskać pomoc szybciej? Odkrył jeden prosty sposób, ponieważ na tym wywalacie się, szanowni ludzie, dość często. Ja wiem, że to się dzieje wszystko w stresie i że łatwo nam jest mówić z poziomu karetki, z poziomu ludzi, którzy się z tym spotykają często. Zadbajcie o najważniejsze, o tym, o tym, o czym wspomniałem wcześniej, czyli o poprawne podanie adresu, o poprawne podanie lokalizacji. Jeżeli ktoś z waszej rodziny, znajomych lub świadków zdarzenia jest w stanie wskazać zespołowi ratownictwa medycznego miejsce poprzez wyjście do nas, poprzez pomachanie, jeżeli to załóżmy jest, nie wiem, dom przy głównej drodze, to niech ktoś wyjdzie przed bramę, niech nam pomacha, my do was wtedy mrugniemy i już wiemy, że się widzimy. Nie róbcie mi tylko czegoś takiego, że wychodzicie na środek drogi i machacie do nas jak do kretynów, jak jesteśmy już dwa metry od tego, gdzie stoicie, no bo to mam wrażenie, że ktoś ma mnie za imbecyla, że go nie widzę. Już raczej się wtedy widzimy. Tak więc nadgorliwość gorsza od faszyzmu. Co zrobić w trakcie oczekiwania na pogotowie, gdyż czasem jedziemy pięć minut, czasem dziesięć, czasem piętnaście. Jeżeli dyspozytor nie udzielił Wam jasnych instrukcji, co robić, czyli na przykład prowadzić resuscytację krążeniowo-oddechową i macie chwilę, stan jest powiedzmy, że względnie stabilny przy wezwaniu, przypuśćmy, że jest to ból brzucha, to w trakcie oczekiwania na zespół ratownictwa możesz przygotować dokument pacjenta, dowód osobisty lub cokolwiek innego, co poświadczy nam, że ten człowiek to jest ten człowiek. Jeżeli masz dostęp do dokumentacji medycznej naszego przyszłego pacjenta, to również przygotuj ją zawczasu, a nie dopiero jak przyjeżdżamy, bo wtedy na ogół jest chaos. My zadajemy dużo pytań i na wszystkie chcemy uzyskać odpowiedź jak najszybciej i nie jest to nasza złośliwość, tylko troska o to, żeby pacjent uzyskał jak najlepszą pomoc w jak najkrótszym czasie. Rzecz kolejna to lista leków, którą człowiek przyjmuje. Jeżeli lista leków nie jest sporządzona, to chociażby przynieś opakowania tak, żeby były już na widoku, żebyśmy wiedzieli, my sobie wypatrzymy to, co najważniejsze. Paracetamol nas będzie raczej średnio interesował, ale na przykład, że pacjent przyjmuje jakieś leki przeciwkrzepliwe, a jedziemy do krwotoku albo bolący brzuch jest twardy, no to już jesteśmy w stanie dodać sobie dwa do dwóch. Wszystko dla nas jest ważne i wszystko to, o co pytamy i to, o co prosimy, jest potrzebne. Nie zawsze jest czas, abyśmy tłumaczyli, dlaczego to akurat jest w tym momencie potrzebne. Tak więc dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Zostawiajcie komentarze, łapki w górę i subskrypcje. To bardzo motywujące. I do następnego odcinka. Cześć.